Jego serce na każdy dzień. Jeśli prawdziwie szukasz Boga, odnajdziesz Go z pewnością. A gdy odnajdziesz Go, musisz przygotować się na kolejny cień radości. Ten Bóg będzie odrzucony przez wielu. Są tacy, którzy nie chcą Go w swoim życiu, którym krzyżuje plany i jest dla nich odrazą. Radość odnalezionego Boga miesza się tutaj z tragedią odrzucenia Go przez innych. Przyjmij Go, tak jak zrobiła to Maryja. Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane Serce Maryi, módl się za nami. Jezu, ufam Tobie.